Cześć Wam, cześć Wam. Słuchajcie, my dzisiaj zakupy. Zakupy mamy dzisiaj na dzisiejszą zupę, na jutrzejsze pączki. Zobaczycie zaraz w dalszej części, ile żeśmy wydali w Biedronce. Mamy tak, jajka. Pokażę Wam tylko to, co było na rachunku z Biedronki. Pierogi ruskie, Alan lubi, na szybko będzie miał. Marmolada wieloowocowa do pączków, bo różanej nie ma. Olej rzepakowy do smażenia pączków jutro i naszych, co? Chruścików, bo będą pączki i chruściki, ale Was sturknęłam, więc jest. Sok jabłkowy <clears throat> wyciskany, Alan go lubi. Pora na dzisiejszą zupę. 10 bułek, raz na jakiś czas kupujemy w Biedronce bułki na hot dogi. Alan lubi hot dogi, słuchajcie, takie z Żabki. No to ja już wolę zrobić takie. <laughs> I do tego parówki. Dzisiaj co tu dalej było? Były, słuchajcie, masło w promocji, 3 kostki masła, dwie śmietanki 30 też były w promocji. Potrzebujemy śmietanki do naszej zupy z pora, więc żeśmy kupili. Ja wiem, same zdrowe rzeczy. Mleko <clears throat> czekoladowe, Alan też to jada. Kostki rosołowe, ja wiem, powinnam zrobić swoje, obiecuję. Moja kulpa, moja kulpa, będzie poprawa. Drożdże. Winogrona bezpestkowe. No to już chyba lepsze, <laughs> smakowo zdrowsze. Mamy natkę pietruszki do zupy. Mleko nasze, moje, dla mnie odtłuszczone do kawy. No i słuchajcie, słodka chwila też budyń. Powinnam kupić czekoladę i zrobić swój, ale to tak na szybko, że tak powiem, na odczepnego trochę. No i tutaj jeszcze dokupiłam, słuchajcie, boczek do, ale to już z mięsnym boczek do naszego kremu, wędzony i świeży, a i Alan, tak, latarkę.
Chcę wam coś pokazać.
I słuchajcie, poza tym boczkiem, aha, była jeszcze w zestawie na rachunku torba. No to zaraz, tak, no to zaraz zobaczycie, ile żeśmy zapłacili za te zakupy.
Bardzo kolorowa, ładna.
Fota przed rabatem. Po rabacie. No dobra, słuchajcie, to co? <clears throat> To lecimy z tym. Z naszą zupą dzisiaj. Środa, więc zupa. Więc my dzisiaj zrobimy, ja zrobię. <laughs> Możecie robić ze mną. Słuchajcie, krem z porów. Oczywiście ja już zakładam, że będzie modyfikacja, tak, i ja już mam pomysł, trochę coś innego. No dobra, teraz potrzebuję 400 gram pora pokrojonego w 2 na 2 cm, plastry na 2 cm. A rozrabiam, słuchajcie, tłukę się dzisiaj, ja nie wiem, nie ogarniam się dzisiaj <laughs> jakoś. Także widzicie, no takie zakupy, nic praktycznie nie kupione, a kasy wydane. Nie no, obiad, zupa, no ale to i tak olej musiałam kupić. No a że była promocja, tak, no to można było skorzystać. No i tak to wygląda. Słuchajcie, dobra, lecimy. Mamy pora. Ciekawe, czy tu będzie. Och, och, och. Och, och, och. Ciach, ciach, poszło. To do mycia. No i jest 170, czyli mało. No dobra, słuchajcie, to była dolna część pora, ta biała. Teraz tą górną skroimy.
Nie!
Oj, oj, piątek przeszedł. Poszedł. Tragedia. Dziecko dostało swój czas na korzystanie z mediów. Nasze bilety. Wykupiło sobie czas na pół godziny na razie. Na razie na pół godziny zobaczymy za pół godziny, co będzie dalej. Zostały mu jeszcze dwa bilety. Więc myszka ustawiona i działamy. A my lecimy z naszą zupą. No dobra, kroję resztę pora. Słuchajcie, opłukać go trochę musiałam. I kroję resztę pora. Ciekawe, czy wyjdzie nam 400, czy będę musiała jeszcze dokroić drugiego. W razie czego <clears throat> lecę. Lecę z porem. Tak, chyba wystarczy. Słuchajcie, tu jeszcze ciut mam parę. I co? I co? I co? No, brakuje 30 gram. No dobra. Damy jeszcze kawałek z drugiego pora. Trochę damy z góry zielonego.
Ten kawałek. Dobrze, to mogę odciąć, bo taki są więdły, zżółkły, a resztę mam. Dobra. No to wrzucam. No, koty rozrabiają, słuchajcie, orzechami się bawią. Jeszcze zostały orzechy <laughs> od świąt. Dobra, jest por. Teraz potrzebujemy 40 gram masła. Dajemy masło. A jutro będą, słuchajcie, i pączki, i chruściki. Zastanawiam się nad, bo jakby nie do końca mamy sprecyzowane, co robimy chyba w czwartki i w soboty, nie? Jakoś nam to tak umknęło. No, są założenia. Może wy macie jakąś propozycję, co mogłabym wam nagrywać w czwartki i w soboty, żeby to było jakoś tak cyklicznie. Jak coś, to oczywiście piszcie w komentarzach. No dobra, lecimy dalej. Masło, por, kot. 5 sekund, obroty 6, więc to wszystko miksujemy. To lecimy, słuchajcie, z miksowaniem. Tu di tu tam. Zadziałało. Tak, tak, kochani, to wygląda. Pał, pał, daję trochę po oczach, bo to poszło. Zgarniam kopystką na dół. I co dalej? I co dalej? Zamiast miarki nakładamy koszyczek. No nie, 5 minut, temperatura 120, czyli dusimy naszego pora, obroty 1. No to widzimy się za 5 minut. Słuchajcie, ja w tym czasie pokroiłam sobie boczek wędzony drobniutko. Wrzucam go na patelnię i go trochę wytopię. I dodam go do naszej zupy, więc to jest nasza pierwsza modyfikacja. Boczek. No dobra, słuchajcie, boczek się wytapia, a my potrzebujemy ziemniaki. Ciach, ciach, jakoś tak, bo tańczę tu z wami, nie wiem, w którym miejscu chcę ustawić statyw, żeby raz wam, żebyście wy dobrze widzieli, no i żeby mi było wygodnie. 300 gram ziemniaków, ja już zaczęłam, słuchajcie, obierać. Sprawdzam, ile to jest. No mam trochę więcej, ale okej. I teraz tak, te ziemniaki musimy pokroić i dodać do naszego podduszonego pora. A por podduszony wygląda tak. No dobra, wrzucamy nasze ziemniaczki.
Ciach, ciach, ciach. Boczek. Ładnie pachnie. Nie za bardzo chemiczny. No chociaż to nie jest taki prawdziwy boczek. Wiecie, pryskany. <laughs> Niestety. Nie miałam okazji tutaj na osiedlu nabyć takiego prawdziwego. Niestety jesteśmy skazani na Biedronkę. Kawałek dalej na drugiej części osiedla druga Biedronka. No i tak by było. Nawet Lidla nie ma, żeby chociaż konkurencyjnie coś. Nic, same Biedronki. I żabki. <laughs> Więc zwierzyniec. Pokrywa z miarką i lecimy, słuchajcie, 7 sekund, obroty 5, czyli będzie trochę głośno. No dobra, mamy zmielone to. Wow, gdzie? Słuchajcie, kawę muszę zrobić. No i mamy taką pulpę, pulpę, pulpę. <laughs> No, tak mi się to skojarzyło. Lecimy dalej. Teraz do tego musimy dodać 300 gram wody. No to dodamy 300 gram wody. Tarujemy i lecimy. I kawa, o tak, kawa. Jest woda. Zaraz będzie kawa. 2-3 gałązki natki pietruszki świeżej. No dobra, mamy natkę pietruszki. No i dobra, nie? Tak. Tam trochę pochodzę. Ciach, ciach. Łodyżki też daję. Nie ma. To jest samo zdrowie. Łyżeczka soli. Jest. Dziecko, słuchajcie, cisza, spokój, wyłączone, słuchaweczki. Że będziemy musieli akcja odłączania później pewnie nastąpi trochę. Pieprzu. Tu się robi nam boczuś. No, to też się rozejrzeć, słuchajcie, już za nową patelnią, bo to zaczyna już nam szwankować. Się zaczyna kleić do niej. Łyżeczkę koncentratu bulionu lub kostkę rosołową. Widzieli, kupiłam. No dodam. Dodam, słuchajcie, to co kupiłam. Ja wiem, ja wiem. <laughs> Zrobię. Przyrzekam, że w lutym ogarnę.
A może dopiero w marcu po sesji? <laughs> Nie, słuchajcie, dam radę. Pokrywa z miarką. Tym bardziej, że mam pomrożone obierki od marchewki, od pietruszki, od natki, właśnie łodyżki. Mam pomrożone, żeby zrobić naszą kostkę rosołową, więc nabiera to mocy prawnej i zrobimy. I teraz słuchajcie, 8 minut, obroty 2, gotujemy nasz krem. Jest ugotowane, teraz lecimy dalej. Zakładamy miarkę o, i znowu, słuchajcie, obroty stopniowo od 1 do 9 przez minutę robimy krem. O, zmiksowało się nam, słuchajcie. Aha, tutaj jest ok. Dobra. I teraz dodajemy 500 gram wody. Wow, ale buchło, co? Ale buchło. Buch para w ruch. Światłości, jasności nastały. A, no, wygląda to zielony, jak krem z zielonego groszku, słuchajcie. 500 gram wody. No i w końcu może zrobię tą kawę, co? <laughs> Szaleję zaraz. 500, 500, 500, 500, 500, 500, 500, 500. I jest. Udało się. I teraz te 50 gram śmietanki. Tak, może być jogurt, słuchajcie, nie musi tego być. Tak samo kostka rosołowa może być warzywna, nie musi być drobiowa. No i mamy wtedy zupę wega, nie? I dwa w jednym. Ja moim panom dam jednak trochę takiego kopa. Z tym. Dobra, czekajcie, ja muszę ją tu odłożyć. Drożdże mamy tu, ok. Będziemy działać. Jutro pączki, jutro pączki. Pół łyżeczki tymianku. Tymianek suszony jest. Pół łyżeczki. Biorę łyżeczkę. Łyżeczkę, łyżeczkunią. Mam łyżeczkę i teraz pół łyżeczki tymianku. Poszło. Pół łyżeczki estragonu, a estragonu nie mam. No, nie mam, słuchajcie, estragonu. I nie mam go co szukać, <laughs> bo go nie znajdę. I słuchajcie, teraz zamykamy z powrotem i gotujemy, słuchajcie, 5 minut. No i wracamy za 5 minut. Słuchajcie, jest ugotowana, gotowa, koniec, amen. Tadam. Finish. Słuchajcie, jest.
Słuchajcie, najpierw degustacja. Pierwszy raz robiłam, nie wiem czego się spodziewać. Biorę już łyżkę. Już Wam mówię, czy coś będę zmieniać. Więcej. Nie, smakowe jest, słuchajcie, ok. No, będzie dobra. Ale teraz już Wam pokazuję. Moja łyżka, moja miska. Woda, nie, jeszcze. Ja kawę. Już. Sypaną muszę zalać. Dobra, poszło. I teraz Wam pokażę, jaki jest, bo tutaj nic więcej nie mamy, nie? Po prostu zupa, krem, ciach. Z apetytem zjemy jak najbardziej. Do tego można by na przykład grzanki. Do tego można, co jeszcze, słuchajcie, no różne rzeczy, nie? Można ptysie zrobić, można grzanki, można, nie wiem, kaszę, makaron. Ja odrobinę boczku i zielonej pietruszki. Słuchajcie, no i to jest to. No to smacznego. Nasza zupa wygląda tak, bo tam nie było za bardzo widać. Słuchajcie, i jest naprawdę smaczna. I to na dzisiaj tyle. A jutro robimy pączki i chruściki. Trzymajcie się, do jutra, pa pa!